Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zaktualizować H dziewięćdziesiąt sześć Max, czyli chyba najpopularniejszy w Polsce T V Box, oczywiście z tej najniższej półki. E, aktualizacja będzie dotyczyć boxa, który ma niebieski kolor, y, płytki w środku, czyli najpierw trzeba po prostu otworzyć boxa, jest to bardzo łatwe, i sprawdzić, e, jaki ma kolor. Pamiętajcie, że pod moim filmikiem właśnie znajdziecie sposób na otwarcie ten, tego boksa. Jak już ściągnęliście pliki pod moim filmem z oprogramowaniem, z, ze sterownikami i z programem, to właśnie najpierw trzeba je rozpakować. Po rozpakowaniu najpierw instalujemy sterowniki. Dobra, zainstalowane zostały sterowniki. Teraz otwieramy program, do którym będziemy wgrywać oprogramowanie, czyli FactoryTool. Najpierw zmieniamy język, bo tu są krzaczki jakieś chińskie. O właśnie, teraz już mamy po angielsku. Dobra, i to. Klikamy przycisk firmware. Wybieramy nasze oprogramowanie, czyli nasz plik I M G. To jest właśnie ten pliczek. Tu zmieniamy na restore i klikamy run. Ok, teraz przygotujcie sobie kabel U S B U S B męski dwa razy oraz jakąś wykałaczkę czy coś cienkiego i długiego. Dobra, najpierw podłączamy jeden koniec kabla U S B do komputera, laptopa czy czegokolwiek. Teraz w T V Boxie macie taką dziurkę A V. Tam jest właśnie w środku przycisk taki. Wciskamy nim, on jest tam w środku, w środku musimy podłączyć. Jednocześnie podłączamy kabel, drugi koniec kabla U S B i trzymamy ten, ten, tą wykałaczkę. I teraz w naszym programie powinno, powinno wykryć właśnie T V Boxa, właśnie wykrywa i zaczynają tam się różne operacje, jak widać na monitorze.
Teraz już y, możemy tą wykałaczkę wyciągnąć, jak już widzimy, że coś tam zaczęło instalować. No i patrzymy, jak się instaluje.
Ok, instalacja się zakończyła. Wszystko na zielono. I teraz podłączamy nasz T V Box do telewizora i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Ok, pojawiła się plansza tutaj pierwsza, opuszczamy ją, konfiguracyjna. I sprawdźmy, czy oprogramowanie jest takie, jakie wybraliśmy. Ja to mam po angielsku, oczywiście można sobie zmienić na polski język.
No i wszystko się zgadza. Oprogramowanie z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzięki bardzo za uwagę. Polubcie filmik, możecie gdzieś tam jakiś komentarz dać i tak dalej, i tak dalej. Dzięki bardzo. Cześć.